Salwa honorowa oddana, by upamiętnić żołnierzy Sandomierskiego Batalionu drugiego Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowych poległych w bitwie pod Pielaszowem i zabitych w wyniku represji po zbrojnym starciu, była jednym z elementów uroczystości, jakie w niedzielne popołudnie odbyły się w tej miejscowości.
Wcześniej te uroczystości były organizowane tylko przez gminę. Teraz prosimy jeszcze o pomoc wojsko, żeby ta oprawa była taka godna tego miejsca. No i rzeczywiście wychodzi to no zawsze bardzo fajnie, bardzo ładnie, bardzo fajnie. W takim charakterze doniosłym, godnym tego miejsca.
Rzeczywiście oprawa była godna i podniosła, głównie za sprawą żołnierzy trzeciego Batalionu Radiotechnicznego z Sandomierza i Wojsk Obrony Terytorialnej. Upamiętnienie bohaterów rozpoczęło się od polowej mszy świętej odprawionej przez księdza Mirosława Wołosza, proboszcza parafii Daromin, i księdza Mariana Nowaka, proboszcza parafii Malice Kościelne. Po nabożeństwie odśpiewano hymn i podniesiono flagę państwową na maszt. Licznie zgromadzeni uczestnicy obchodów, wśród których był jeden z uczestników bitwy, poseł Marek Kwitek, samorządowcy, przedstawiciele organizacji kombatanckich, mieszkańcy, potomkowie poległych i tych, którzy walczyli pod Pielaszowem z niemieckim okupantem.
Jestem zadowolony z mieszkańców, chociaż powiem szczerze, że na początku, jak tu przyjechałem, tych ludzi było trochę mało, ale już jak się rozpoczynała msza święta, przybyło mieszkańców dużo i z tego się bardzo cieszę, że, że też w mieszkańcach, w sercach ich jest taka nuta patriotyzmu i że jest ta pamięć o tych, którzy tutaj walczyli właśnie po to, żeby, żebyśmy byli dzisiaj wolni.
Świadomość oddawania należnych honorów bohaterom tamtych wydarzeń jest na pewno głęboko zakorzeniona nie tylko u okolicznych mieszkańców.
Zawsze ofiara krwi za ojczyznę, za słuszną sprawę, za wolność, niepodległość właśnie domaga się tego, aby pamiętać. Pamiętać o tych, którzy przelali krew za ojczyznę.
Czy była potrzeba przelewania krwi przez sandomierskich Kolumbów? Zastanawiał się poseł Marek Kwitek. Parlamentarzysta stwierdził, że polegli pod Pielaszowem to wzorce patriotyzmu.
Oni byli przygotowywani do tej walki przez cały okres okupacji i teraz mieliby jej nie podjąć. To było dla nich właśnie to bohaterstwo, to wychowanie rodzinne, ten patriotyzm i czerpmy z tego my, pokolenia, które nastąpiły po nich, taką lekcję historii, że wolność ojczyzny nie ma ceny. Kiedy trzeba walczyć i złożyć życie na ołtarzu ojczyzny, czynimy to. A to jest ważne, zwłaszcza teraz w tym kontekście sytuacji międzynarodowej. Ja zadałem pytania, czy my bylibyśmy w stanie teraz też takim heroicznym patriotyzmem się wykazać, ale myślę, że tak.
Małą dziewczynkę, dziś członkinię zarządu powiatu sandomierskiego, Grażynę Szklarską, przed pomnik zabierał ojciec i opowiadał jej o wojnie i bitwie pod Pielaszowem. Dla niej były to niezapomniane lekcje historii.
To była ogromna lekcja patriotyzmu. Patriotyzmu i opowieść o tym, jak każdy człowiek, Polak prawdziwy jest w stanie się poświęcić dla dobra swojej ojczyzny. Dla, dla dobra swoich lokalnych nawet tutaj terenów, bo to też było ważne. Zdobycie każdego, każdej jednej wioski to było ogromne poświęcenie w tamtych czasach.
Rocznicowe uroczystości dla wszystkich uczestników, a w szczególności dla młodzieży, były tak jak dla Grażyny Szklarskiej wspaniałą lekcją historii i patriotyzmu.
Bo czas odległy, siedemdziesiąt dziewięć lat, to jednak kawałek czasu, to już trzecie pokolenie, a dzięki właśnie temu, że, że te uroczystości są przez nas organizowane, to ci młodzi ludzie też mają to świadomość tych wydarzeń, które tutaj się odbywały trzydziestego lipca czterdziestego czwartego roku.
Po apelu poległych i salwie honorowej delegacje złożyły przed pomnikiem wiązanki kwiatów i zapaliły znicze. Obchody zwieńczył wykonany na trąbce utwór Śpi kolego. Koło gospodyń wiejskich z Tułkowic i mieszkanki Pielaszowa zaprosiły uczestników na poczęstunek. Jerzy Strzyż, S T V Info.